Cześć Wam, a my dołączamy do parady. Idziemy z małym poślizgiem, ale dołączymy i będziemy szli w paradzie. Nie wiem, czy będzie latał. Drony latają, słuchajcie, i robią zdjęcia i nagrywają z góry. Widzisz? Idą żołnierze, woje. Wow. A tutaj następni stoją, patrz, z bębnami.
Ale, a tej ręki to jest ręka Wadziba? On ma Wadziba w rękę.
Nie. Nie. Pan, pan chory, wiesz, bez rączki. Zobacz, zobacz, jakie wojsko idzie. <laughs> Pięknie, co? Taram, taram, słuchajcie, źle mi się trzyma. Mamy, mamy, mamy lody, lody miś. To są lody od ponad sześćdziesięciu lat na rynku. Mm, I dalej tak samo pyszne. Mm, idziemy sobie dalej na spacer. Słuchajcie, my po spacerze, po, po, po wycieczce, po paradzie już w domu. Chwila, obiad, relaks i zaraz jedziemy, słuchajcie, na spotkanie z Thermomixem. Słuchajcie, robimy dzisiaj film łączony z wczoraj, z soboty, z parady i z dzisiaj. Wczoraj byliśmy, słuchajcie, jeszcze, czyli z niedzieli. <laughs> Wczoraj byliśmy jeszcze na pokazie, z pokazem Thermomixa. Mm, tak. I wieczorem jak wróciliśmy, jeszcze na szybko nastawiłam Polish zakwas. Yy, I mam go, słuchajcie. Mam i robię bułki. Ale sobie wymyśliłam teraz, że zamiast mąki pszennej chlebowej, jaka jest w przepisie, myśmy używali zwykłej mąki, że tym razem dam mąkę orkiszową. O. <coughs> Słuchajcie, mam mąkę orkiszową i zaraz spróbujemy orkiszową. Dodam, mam. Idealna do domowych wypieków, typ sześćset trzydzieści, a druga
To jest i ta, i dla mnie, i ta świątek, i ta świątek.
Iga Świątek, aha, no widzisz, super.
I ta świątek, co to jest?
Yy, idealna do chleb oraz ciast, jest pełnoziarnista, więc to, słuchajcie, pełnoziarnistą lecimy. Czy mieszamy? czterysta gram, ja pomieszam.
Wiecie co? Pomieszam. Dam dwieście pełnoziarnistej, ale tylko orkisz. Zobaczymy, co to wyjdzie. Ja, jak zwykle eksperymenty, nie? <laughs> dwieście i dwieście drugie. Mamy, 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 mamy. Mamy, mamy, jak zwykle kombinujemy. Mamy. I co dalej? dwieście gram wody. Ciach, dzisiaj będziemy jeszcze piec chleb. Piękna pogoda, idziemy z Alanem sobie później jeszcze na spacer.
Ja nigdzie nie idę, już to bawiałem.
O, no, tu <laughs> lekcje jeszcze są. dziesięć gram drożdży i na wieczór do kościółka idziemy.
Matko, jedyna tylko nie lekcje, proszę.
No trzeba zrobić lekcję. Dobra, są zadane, byłaś chory, idziesz już jutro do szkoły i trzeba odrobić wszystkie lekcje. Pewnie nie damy rady wszystkich, bo tego jest dużo, ale, yy, ale część nadrobimy na pewno. dwadzieścia gram masła. Tararara, maseło. W ogóle wyjąć maseło. Dobra. Będziemy dzisiaj piec jeszcze nasz chleb miodu. Chcę ten z, z ziarnami upiec, także. Ale to po obiedzie, bo zaraz się będziemy... E, za dużo, trzydzieści mi się polała. Będą słodkawe. No trudno. Przegięłam. Spróbuję, słuchajcie, wyjąć coś. Może się uda trochę wyciągnąć. Zdarza się, słuchajcie, najlepsze. No nie bardzo. Nie idzie to. No trudno. To będzie, będą pewnie lekko słodkawe. Dwie łyżeczki soli. Zdarza się, słuchajcie, wypadek przy pracy. Kto nie robi, ten się nie myli. Ciach, poszło. Pokrywa z miarką. Minuta trzydzieści, obroty pięć i wracamy za półtorej minuty. No dobra, słuchajcie, ciasto wyrobione. Wygląda tak. Super. No, klei się. Klei się. Myślę, że chyba będzie trzeba dosypać odrobinę mąki, ale zobaczymy. Słuchajcie, zostawiam teraz, niech wyrasta na pół godziny, tak jak normalnie w przepisie, nie?
<clears throat> No niech tu sobie rośnie. Czyli wracamy za pół godziny. Teraz, słuchajcie, lecimy. Zlecimy, słuchajcie, surówkę nawet. Surówkę, surówkę. Bułki rosną w drugim naczyniu. Ciasto, a my lecimy bułę. Y, bułę. <laughs> Surówkę. Słuchajcie, mam tak. Kawałek kapuchy. Już wam mówię ile. dwieście gram kapusty. Później mam paprykę. pięćdziesiąt gram, odrobina pietruszki natki, marchewka, ponad stówkę. No i dobra, i sto gram marchewy. A, słuchajcie, trochę soli. Da, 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 da. Mamy odrobinę soku z cytryny. Wyciskam. Daddy, daddy. Mamy taką łyżkę. I majonez. Nasz majonez. Damy majonezu. Ciach. Łyżkę. Niech mają. No dobra, zakładamy pokrywę z miarką. I co? Obroty pięć i zaraz wracamy. Słuchajcie, trzy sekundy. Zobaczcie, jest trójka na, na tym. trzy, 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 trzy. trzy sekundy, a obroty ustawione były na pięć. I już Wam pokazuję, co mam. Proszę. Jest. I jest zrobiona suróweczka. Yy, dobra, siadamy do obiadu, a później bierzemy się za bułki i chleb. Słuchajcie, yy, mamy, mamy wyrośnięte ciasto, wow. I co? Bierzemy się, słuchajcie, teraz za nasze yy, bułeczki. Zobaczymy. Podsypałam mąki i zaraz zobaczymy, bo ono dosyć się klei. Zaraz zobaczymy, słuchajcie, czy nie trzeba będzie dosypać więcej. No dobra, to zaraz wracam. Słuchajcie, bułeczki gotowe, chrupiące. Słyszycie? Puk, puk, przekrojona, zaraz będziemy wcinać na kolację, a my robimy jeszcze, dziecko zażyczyło sobie kaszę mannę. No dobra, słuchajcie, to na dzisiaj tyle, a jutro robimy nasz chleb. Także trzymajcie się i do juterka, pa pa!